Zapraszamy wszystkich do krainy baśni, gdzie słoneczko świeci, gdzie gwiazda nie gaśnie. Przypomnijmy sobie razem, jeśli chcecie, bajki kolorowe, najpiękniejsze w świecie. Za górami, za rzekami, gdzie bajki mieszkają i baśnie. Straszna rzecz się zdarzyła, gdy w świat owe przybyły złe wróżki, co kochają właśnie. Świat jest wielki. A nie! Się. Jesteśmy wróżkami złej mocy, a przybyłyśmy tu, aby bajki pomieszać, by pomieszać też baśnie. Zaczął się teraz dziwy, zaczął się spór prawdziwy.
Kochamy baśnie, kochamy też pole i chata, więc kiedy stąd odlecimy do naszej złej krainy.
Wszystko na głowie stanie w straszliwym bałaganie. Nim jednak stąd odlecimy, powiemy wam w sekrecie, że tylko król Baj może zmienić tę naszą checę w dawną krainę bajek.
Jasiu zasnął.
Małgosiu, prędzej, prędzej.
Nie widzisz? Przecież biegnę, nawet pędzę.
Za wolno, jeszcze prędzej. Musimy tą ścieżką dobiec do drogi.
Ach, Jasiu, ja się boję.
Nie traćmy, siostro, czasu, jakie dźwięki dochodzą z północnej strony lasu.
To już po nas. Och, Baba Jaga na swej miotle już się skrada. Zaraz nas złapie, zaraz nas zje.
Szybko, zanim nas złapie, schowajmy się w tych krzakach. Przyleciała aż z księżyca zwariowana czarownica. Nosek miała jak konewka i huśtała się na drzewkach. Zawsze była roześmiana, brała dzieci na kolana i dawała im wafelki, a psom kości i serdelki. Czarownica przez dzień cały wymyślała wciąż kawały, a dzieciaki tak się śmiały, że się turlały. Czarownica przez dzień cały wymyślała wciąż kawały, a dzieciaki tak się śmiały, że turlały się. Już od rana w każdym biurze w kałamarzach kwitną róże. Po ulicach jak koniki będą krzesła i stoliki. I nareszcie w naszym mieście kolorowo jest i śmiesznie. Kiedy będę już dorosła, też chcę czarownicą zostać. Będę wtedy przez dzień cały robić psoty i kawały, żeby się dzieciaki śmiały i ze śmiechu się turlały. Będę wtedy przez dzień cały robić psoty i
Żeby się dzieciaki śmiały, żeby śmiały się. Jestem groźna czarownica, ha, ha, ha. Zna mnie cała okolica. Kiedy dnieje, kogut pieje, ja się śmieję, ha, ha, ha. Gdzie oni się podzieli? Zapadli się pod ziemię? Niech ja was tylko znajdę.
No dobrze, możemy już wyjść za krzaka.
Rozgniewaliśmy czarownicę. Ona przeszuka całą okolicę. Na pewno nas znajdzie. Nie ukryje nas nawet las. A wtedy nie unikniemy biedy. Oj, biada nam biada.
Nie płacz, chodź prędzej.
Patrz, Jasiu, ktoś stoi pod tamtym drzewem. To jakaś dziewczynka, śmieszna i w czerwonej czapeczce.
A co wy robicie w mojej bajce? Zawsze wilk witał mnie za krzaka, a to ci hece.
My uciekamy przed babą Jagą.
Małgosiu, ukryjmy się prędko. Spójrz tylko, kto z ptaki przepędza. Pewnie nadlatuje Baba Jaga.
Hola, czuję, że tędy szli. Ej, ty, mów natychmiast, w którą stronę poszli Jaś i Małgosia?
Ach, to ty jesteś babcią Jagą.
Jak mnie nazwałaś? Babcią? Zaraz szpony cię pochwycę i poznasz czarownicę.
Dlaczego pani się tak od razu złości? Przecież pani przyszła do mojej bajki w gości.
Do stracenia nie mam czasu. Przeszukałem kawał lasu. Mów natychmiast, w którą stronę poszli?
Nie wiem, kwiatki zbierałam i nic nie widziałam.
I tak ich złapę, i tak pochwycę. Potem wrzucę na łopatę i upiekę. Ha, ha, ha.
Możecie już wyjść z ukrycia, Baba Jaga odleciała.
Jak ci dziękować mamy? Jak ci się odwdzięczymy?
Nie wiem, czy kiedyś się jeszcze zobaczymy.
Uciekliście ze swojej bajki. Dokąd biegniecie?
Widziałaś jędzę? Nie uciekłabyś od niej czym prędzej?
Idę z wami. Dość mam spotkań z wilkiem burym.
Biegniemy, uciekajmy, innych bajek poszukajmy.
Ach, jaki jestem głodny, a kapturka nie widać. Uciekła dziewczynka z mojej bajeczki. Nikt już nie kupi takiej książeczki. Cóż to będzie za bajka bez czerwonego kapturka? Kogo zainteresuje wilk bury, czy ma ostre zęby i ostre pazury? Ale nikomu nie może dać nauczki. Ile warta jest babcia bez nóżki? Uuu.
W dalekim zamku z trzema wieżami mieszkała śliczna królewna. Była piękna jak płatek róży, więc nazwano ją Śnieżką. Kochali ją wszyscy, ludzie i zwierzęta. Lecz znalazł się ktoś, kto jej nie kochał. Była to zła królowa, która rozkazała wyprowadzić ją do lasu i tam zgładzić. Tak też się stało.
Znam cię, jesteś królewna Śnieżka. Nie bój się, nie zrobię ci krzywdy.
Taka jestem zmęczona. Proszę, pomóż mi odnaleźć drogę do domku krasnoludków.
Idź prosto, a znajdziesz dom krasnoludków.
Jestem zajączek, co skacze po łące. Po lesie lubię biegać i nigdy się nie zgubię. Widzę, że jesteś zmęczona. Niedaleko mieszkają krasnoludki. Zawołaj głośno. Leśni bracia, wołam was, przeprowadźcie mnie przez las. Nie ma końca tej podróży. Co ja widzę? Dom nieduży, może sobie w nim odpocznę, więc wejdę, ale czy dobrze zrobię?
Domek był malutki, ale czysty i przytulny. Na środku stał stół, a na nim 7 miseczek, 7 łyżeczek i 7 kubeczków. Zmęczona i głodna Śnieżka zjadła z każdej miseczki odrobinę i trochę wypiła z każdego kubeczka.
A teraz położę się odpocząć.
Stójcie, bracia krasnoludki.
Tato, czy ją znacie? Witaj, witaj w naszej chacie.
Skąd przybywasz?
Czy się dowiem? Zaraz wszystko wam opowiem. Mam macochę, czarownicę, złą, okrutną zazdrośnicę. Wczoraj wielkie nieszczęście się stało. Jej lusterko powiedziało, że piękniejsza jestem ja. Wiecie, jaka była zła, chciała życie moje.
I nie możesz do niej wrócić.
Będziesz mieszkać w naszym domku, nie otwieraj więc nikomu. Może w pracy was wyręczę, ugotuję, poceruję, posprzątam.
Nikt się nie dowie, że z nami mieszka królewna Śmieszka,
którą tak bardzo kochamy.
I nikomu nie oddamy.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa,
hopsasa, pod grzybkami nasze budki,
hopsasa, hopsasa. Jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na
głowach krasne czapki, to nas zna, to nas zna.
Gabcio, śpiewaj, śpioszku, nie ociągaj się.
Kiedy mi chce się spać.
Ha, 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 on tylko spalił i spalił.
To nic ponie, to huncwoty. Cześć, czerwone maluchy.
Tylko nie maluchy, my jesteśmy krasnoludki. Ha, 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 na miotle przyleciała.
Jej nie było w naszej bajce, świat stanął do góry nogami.
Szanowna babo Jago, kogo poszukujesz?
Jak to kogo? Jasia i Małgosi. Uciekli z mojej bajki. Dla mnie nie ma już tam miejsca. Kogo będę straszyła? Kogo w klatce trzymała?
O ile dobrze pamiętam, to te dzieciaki cię rzucały do pieca.
No niby tak, ale w końcu wychodzę z tego pieca i wszystko zaczyna się od nowa. Jestem komuś potrzebna. A teraz?
Nie ma nic siam, sami się znajdą.
Chociaż raz Gabcio ma rację. Znajdą się. Po co masz ich gonić? Leć do króla Baja. Że też od razu na to nie wpadłam. Moje krasnale, moje słoneczka. Na drodze babcia Jagunia przewiezie was na miotle. Wsiadajcie!
Nienawidzę podróżować na miotle.
Muszę szybko się uwinąć. Miau! Zaraz łapę zająca dla mości króla. No tak, upolowałem zająca, ale gdzie mój Janek ukochany, gdzie zamek z mojej bajki? Widzę jakąś polanę, może tam mi ktoś pomoże znaleźć drogę do mojej bajki.
Oto bajkowa polana, a na tej polanie bajkowe spotkanie.
Jestem król bajek, władca krainy bajek. Raz w roku moim poddanym organizuję tutaj spotkanie. Bajkowe spotkanie na bajkowej polanie. Wszyscy, co prośbę ma, wysłucham, wszystkim dziś pomogę.
Miłościwy Panie, władco naszej krainy, przynoszę smutne nowiny i żal. Czerwony kapturek poszedł sobie w dal. Uuu.
Ja, miłościwy królu, proszę o to, abym mógł wrócić do swojej krainy bajek.
Baba Jago, co się stało? Jakie nieszczęście ciebie spotkało?
Ach, miłościwy panie, niech sprawiedliwość się stanie. Wróżki złej mocy pomieszały baśnie i wszystko stanęło na głowie w straszliwym bałaganie. Bardzo cię proszę, zmień to wszystko w dawną krainę bajek.
Wzywam czerwonego kapturka, co z bajki dał nurka. Jasia i Małgorzatkę, co baby Jagi opuścili chatkę oraz kota w butach. I tak nakazuje, do bajek powrócić nakazuje. Bo stare bajki dzieci znają, bardzo kochają i chętnie czytają.
Bajki i książki czytaj zawzięcie, do świata wiedzy znajdziesz zaklęcie.
Świat jest wielki, a po drodze tyle pytań
Odpowiedzi poszukajcie w kartach książek.
Książki mówią, nie zabłądzi ten, kto czyta. Książki mówią, że ciekawscy żyją mądrzej.
Dość mam zakręconych prób, nie oddychaj, pauzę zrób. Pan reżyser co pomysłów ma.
Poczekaj, przerwij, bo taka barwa to nie to. Nagrywamy, cisza, próba trwa. Oczy zamykam, uciekam. Na wielkiej scenie jestem w blasku lamp. Śpiewam i tańczę, mój teatr jest wielki, a skrzypek gra pięknie i kocha mnie tak. Śpiewam i tańczę, jak dobrze i lekko, zza sceny ktoś mruga i daje mi znak. Nikt nie widzi moich łez, spróbuj znowu, oddech weź. Zaczynamy, więc postaraj się. Teraz wolniej, mamy czas, powtórzymy jeszcze raz. A ja wiem, że i tak będzie źle.